Z dniem dzisiejszym wchodzimy w święty czas Wielkiego Tygodnia. I jak możemy powiedzieć, że w ciągu całego roku kalendarzowego nie ma jakiegoś szczególnego tygodnia, który byłby wyjątkowy, to w roku liturgicznym właśnie ten wyjątkowy tydzień jest przed nami. Dlatego starajmy się o to, by szczególnie w dni Triduum Paschalnego, Wielki Czwartek, Piątek i Sobotę, by inne zajęcia nie przysłoniły nam tego, co najważniejsze, osobistego spotkania z Chrystusem, byśmy razem z Nim tutaj w świątyni podczas nabożeństw mogli przeżywać wydarzenia z Jego życia aż po śmierć na krzyżu. I nie oszukujmy się różnymi usprawiedliwieniami, że zajmuje nas w tym czasie coś innego, bo dla nas chrześcijan, dla ludzi wierzących w tym czasie nic nie ma ważniejszego od obecności na nabożeństwach Wielkiego Tygodnia. Z dniem dzisiejszym także zamykamy nasze rozważania dotyczące wydarzeń paschalnych, męki, śmierci Pana Jezusa. Staraliśmy się podczas tych rozważań wcielać w postacie negatywne. Podczas pierwszego kazania zauważyliśmy, że w każdym z nas obecny jest Judasz, bo często zdradzamy Chrystusa, oddając się bez reszty naszym grzechom. Zawsze wtedy Go zdradzamy, Kiedy zwlekamy z uklęknięciem do kratek konfesjonału. Kolejno rozważaliśmy, że każdy z nas też przyczynia się do samotności Jezusa, bo zostawiamy Go w Kościele, zostawiamy Go opuszczonego w drugim człowieku. Następnie ze wstydem pewnie przyznawaliśmy się do tego, że w każdym z nas gdzieś głęboko drzemie pragnienia zadawania drugiemu człowiekowi bólu, oskarżania go i wyśmiewania. Mistrzem w tej sztuce byli rzymscy oprawcy, którzy z lubieżnością uczynili to Chrystusowi. W końcu doszliśmy do tego, że zachowujemy się czasem jak fałszywi arcykapłani Annasz i Kajfasz, że często zabiegamy o utrzymanie własnej pozycji jak Piłat, że nierzadko jesteśmy perfidni jak Herod, ale też odnajdywaliśmy siebie w tłumie gapiów, którzy bezlitośnie na dziedzińcu najwyższego kapłana krzyczeli: ukrzyżuj go. Możemy powiedzieć, że rozważając opisy ostatnich wydarzeń Jezusa z Ewangelii, że te opisy mocno przyczyniły się do tego, że nasza ocena o sobie samym bardzo spadła. Można powiedzieć, że trochę dostało nam się od autorów Ewangelii i nasze marzenia o idealnym życiu, o doskonałym życiu legły w gruzach. Ale tak trzeba. Trzeba wprawdzie spojrzeć na swoje życie i nie powtarzać w kółko, że ja to nie mam się z czego spowiadać, ja nie mam grzechów. Trzeba nam przyznać się do tego, że jesteśmy słabi i bardzo często upadamy. Ale Ewangelia zawsze ma to do siebie, że niesie ze sobą nadzieję, bo to jest radosna nowina. Wiemy dobrze, że po męce i śmierci Jezusa przyszło zmartwychwstanie. Dlatego dzisiejsze nasze rozważanie pasyjne będzie dla nas taką nadzieją i pociechą, że Bóg nie chce nas potępić dlatego, że jesteśmy źli, ale każdemu z nas chce dać kolejną szansę na naprawę życia. W tym roku miłosierdzia jeszcze szczególnie bardziej doniośle nas do tego zachęca. Skupmy dziś naszą uwagę wokół takiej niezwykłej postaci, jaką był święty Piotr Apostoł. W jego życiu możemy zauważyć dwa zasadnicze momenty, kiedy doświadczył Bożego miłosierdzia. Pierwszym znakiem miłosierdzia Bożego w jego życiu było powołanie Piotra.
Jak wiemy dobrze, Piotr z zawodu był rybakiem. Wraz ze swoimi towarzyszami całą noc spędził na jeziorze i nic nie złowił. Wiemy dobrze, każdy, który ma coś do czynienia z wędkowaniem, że ryby najlepiej biorą w nocy, że w skwarny i spiekotny dzień nie ma nawet najmniejszego brania. I Piotr o tym także doskonale wiedział. Ale oto przychodzi do niego Jezus w sam środek dnia i mówi: Piotrze, wypłyń jeszcze raz na jezioro i zarzuć sieci. Piotr nie bardzo dowierzał temu, że uda mu się coś złowić, ale powiedział do Chrystusa, nie bardzo wierząc w to, co mówi, że na Twoje słowo zarzucę sieci, ale całą noc żeśmy łowili i nic żeśmy nie ułowili. I co się staje? Sieci napełniają się rybami, tak, że pod ich ciężarem zaczynają się przerywać. Brakuje rąk do pracy, a łodzie, które wracają po połowie, prawie zanurzają się od ciężaru nałowionych ryb. Wobec tego cudu abstrakcyjnego z punktu widzenia natury, Szymon Piotr staje zdumiony. Czuje się, że jest niegodnym, by być uczniem Jezusa i odczuwa lęk przed świętością Boga, ponieważ zobaczył w Jezusie kogoś innego niż tylko religijnego przywódcę, jakiegoś cudotwórcę. Zobaczył w nim Boga. Dlatego po tym cudzie pada mu do kolan i mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. A Jezus mówi do niego: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. W tym momencie nastąpiło powołanie Piotra. Nastąpiło ono w momencie, kiedy Piotr na to powołanie był najbardziej gotowy. Jest to jego nowe zadanie. Jezus zapowiada mu, na czym będzie polegała jego nowa misja. Odtąd będzie łowił ludzi, będzie sprowadzał wszystkich pogubionych i gromadził ich we wspólnocie Kościoła. I drugi znak miłosierdzia Bożego w życiu Piotra. Pewnie dla nas wszystkich jeszcze bardziej wymowny niż ten pierwszy. Znak ten dokonał się wtedy, gdy wzrok Piotra spotkał się ze wzrokiem Jezusa po trzykrotnym zaparciu się Mistrza. A wiemy dobrze, że wcześniej w Ewangelii, kiedy Chrystus mówił do Piotra, że musi cierpieć, zostać wydany i umrzeć na krzyżu, Piotr powiedział, że z nim gotowy jest na wszystko. Gotowy jest cierpieć niewinnie, być oskarżanym, gotowy jest nawet umrzeć za niego. A tu trzy razy na dziedzińcu zapiera się swojego Pana, mówiąc: nie znam tego człowieka.
Ale bezpośrednio po tym zaparciu Piotr namacalnie dotyka Bożego miłosierdzia, kiedy patrzy w oczy umęczonemu Chrystusowi. Coś w nim pęka, coś się w nim zmienia. Jak zaznacza ewangelista, Piotr wówczas wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. I od tej chwili jego życie stało się całkiem inne. Wszystko zaczyna robić inaczej, bo zafascynował się święty Piotr Bożym miłosierdziem i spełnia odtąd zadanie świadka. I to dlatego z taką odwagą głosi Żydom niewygodną prawdę, że to oni ukrzyżowali Mesjasza, mówiąc: tego męża, który z woli postanowienia i przewidzenia Bożego został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim. A Pan Bóg wobec tak odważnego świadka popierał jego naukę cudami. W Ewangelii również, przepraszam, w Dziejach Apostolskich znajduje się opis bardzo wymownego cudu, kiedy to Piotr, wchodząc do świątyni jerozolimskiej, spotyka chromego od urodzenia człowieka. Chromy domaga się od Piotra jałmużny. Piotr, nie mając przy sobie żadnych środków materialnych, wypowiada bardzo znamienne słowa: nie mam srebra ani złota, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa Nazarejczyka chodź. I chromy od urodzenia wstaje i chodzi. Jak wiemy, Pismo Święte nie jest bajką i wszystkie fakty w nim opisane są prawdziwe. Dokonuje się cud. Chromy staje na nogi, ale ciekawe, że Piotr nie przypisuje sobie mocy cudu, ale oddaje pierwszeństwo Jezusowi, ponieważ powiedział: w imię Jezusa Chrystusa mówię ci, chodź. A Żydzi, którzy wydali go na śmierć, nie mogli tego słuchać. Bardzo nie na rękę było im to, że Piotr w imię Jezusa, którego oni zabili, uzdrawia i dokonuje cudów. Papież Franciszek w przywoływanej podczas pierwszego naszego rozważania bulli Misericordiae Vultus napisał: jest takie źródło, które się nie może wyczerpać, bez względu na to, jak wielu z nas do niego przyjdzie. Za każdym razem, gdy ktoś będzie go potrzebował, będzie mógł do niego przystąpić, ponieważ miłosierdzie Boga nie ma końca. Pewnie w każdym naszym domu znajduje się obraz Jezusa Miłosiernego.
Z obrazu tego widzimy, jak z serca Chrystusa wychodzą dwa promienie. Jeden biały bądź niebieski i drugi czerwony. Sam Pan Jezus siostrze Faustynie w ten sposób wyjaśnił znaczenie tego symbolu. Blady promień oznacza wodę, która usprawiedliwia duszę. Czerwony promień oznacza krew, która jest życiem dusz. Szczęśliwy ten, kto w ich cieniu żyć będzie. W latach 1936-1939 Hiszpania pogrążona była w wojnie domowej. Walki toczyły się pomiędzy ugrupowaniem, na którego czele stał generał Franciszek Franco, kierującymi się wartościami religijnymi i patriotycznymi, a pomiędzy wrogimi Kościołowi komunistami. Oto opowiadanie o wydarzeniu z tamtego czasu. Kiedy po jednej z ciężkich walk oddział frankistów oczyszczał wioskę ze swych przeciwników, znaleziono pod ścianą jakiegoś domu ciężko rannego czerwonoarmistę, któremu odłamek granatu rozerwał pierś. Ranny spoglądał błyszczącymi oczami na nadchodzący patrol. Podniósł się ostatkiem sił i prosił o sprowadzenie księdza. Ideologiczni przeciwnicy początkowo nie chcieli wypełnić prośby rannego, ale po chwili zaczęli poszukiwać kapłana. Po pewnym czasie wrócili z księdzem. Ten schylił się miłosiernie nad zakrwawionym młodzieńcem. Czy chcesz się wyspowiadać? Spytał go. Tak, chcę się wyspowiadać. Ale proszę mi powiedzieć, czy ksiądz jest proboszczem tej wsi? Tak, jestem. Mój Boże, wyszeptał chłopak. Długo trwało, nim ksiądz opuścił umierającego. Kiedy powrócił do patrolu frankistów, jego włosy były mokre od potu, a twarz blada jak ściana. Bracia, powiedział z trudem, wnieście rannego do domu, by nie umierał na ulicy. Kiedy żołnierze zbliżyli się do chłopaka, podniósł się trochę i zaczął im dawać znaki. On mi przebaczył, dał mi rozgrzeszenie, wykrztusił, ledwo łapiąc oddech. A czemu miałby ci nie przebaczyć? Przecież to jego zawód, powiedział któryś z frankistów. Nie wiecie, co ja zrobiłem, jęczał umierający. Sam zabiłem 23 księży, przekuwałem ich bagnetem, strzelałem, biłem, dusiłem. W każdej wiosce wpadałem pierwszy na plebanię. Tutaj też to zrobiłem. Nie znalazłem księdza, ale za to jego ojca i dwóch braci. Pytałem ich, gdzie jest proboszcz, ale nie chcieli go wydać. Wtedy wszystkich trzech zastrzeliłem. Rozumiecie? Księdzu, który słuchał mej spowiedzi, zabiłem ojca i braci, a on mi jednak przebaczył.
Niezgłębiona jest moc miłosierdzia Bożego i w tym świętym roku miłosierdzia musimy pamiętać o tym, że Chrystus każdego z nas powołuje, byśmy świadczyli miłosierdzie napotykanym ludziom, byśmy przebaczali sobie nawzajem te zadry i swary, które od tylu lat nosimy w naszych sercach, te sąsiedzkie nieporozumienia, waśnie rodzinne i wszelkie inne spory, które nie pozwalają nam się zbliżyć do Boga ze względu na to, że nie umiemy otworzyć się na miłosierdzie i przebaczenie. Nasz naród szczyci się w świecie świętą siostrą Faustyną Kowalską, która jest nazywana apostołką Bożego Miłosierdzia. Faustyna miała zadanie głosić i przybliżać światu orędzie miłosierdzia Bożego. Ale każdy z nas powinien włączyć się w szerzenie kultu tego miłosierdzia. Możemy wyrażać to przez konkretne postawy, bardzo lubianą przez Polaków, ale i nie tylko, przez chrześcijan na całym świecie jest modlitwa koronki do miłosierdzia Bożego, o której sam Jezus powiedział: przez odmawianie tej koronki zbliżasz ludzkość do mnie. Dusze, które odmawiać będą tę koronkę, miłosierdzie moje ogarnie w życiu, a szczególnie w godzinie śmierci. I jeszcze jako polski naród mamy szczególny obowiązek głosić miłosierdzie światu. Wynika to ze słów Chrystusa wypowiedzianych do świętej siostry Faustyny. Gdy się modliłam za Polskę, usłyszałam te słowa: Polskę szczególnie umiłowałem, a jeżeli posłuszna będzie woli mojej, wywyższę ją w potędze i świętości. Z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na ostateczne przyjście moje. Spójrzmy jeszcze raz na świętego Piotra. Jak słaby i grzeszny człowiek osiąga świętość, bo poszedł za Chrystusem i wcale mu nie mówił, że jest doskonały, wcale nie wypierał się swoich grzechów, tylko doświadczył miłosierdzia, bo spotkał się ze wzrokiem miłosiernego Chrystusa. Ale czym tak właściwie jest to Boże miłosierdzie? Tyle o nim mówimy, tyle o nim słyszymy i ktoś może całkiem szczerze powiedzieć, że nigdy w życiu nie miał takiej sytuacji jak święty Piotr, że spotkał się ze wzrokiem Jezusa, że poczuł coś w sercu tak głębokiego, co zmieniło jego życie na zawsze. Pięknie pisze o tym, czym jest miłosierdzie, pewna polska poetka.
Miłosierdzie Boże jest czymś niepojętym. Ono każdego człowieka chce uczynić świętym. Bóg nas w miłości swojej zanurza, w niej wybieleje najbrudniejsza burza. Jego miłość dla nas jest niezrozumiała, bo my na miłość jesteśmy za mali. Tylko tych, co nam przychylni, kochać próbujemy, a tych, co są przeciwni, za wrogów uznajemy. Nasz Pan Wszechmocny każdego miłuje i największego grzesznika z opresji ratuje. We krwi swojej świętej zanurza całego i wodą z boku swego opłukuje jego. Stawia go blisko przy swojej osobie i karmi chętnie ciałem swoim świętym. Dlatego dla nas, zwykłych ludzi, miłosierdzie Boże jest czymś niepojętym. Może i my w życiu w chwilach pomyślności zapewnialiśmy Chrystusa o tym, że nigdy w Niego nie zwątpimy, że zawsze będziemy Mu ufać, że chętnie przyjmiemy wszystko to, co On dla nas przygotował, że będziemy zawsze zgadzać się z Jego wolą. A kiedy przyszła próba, odkładaliśmy krzyż, wzbranialiśmy się przed chorobą i nie umieliśmy się pogodzić ze śmiercią bliskiej osoby. Piotr stał się skałą Kościoła Świętego, bo uznał swój grzech i gorzko nad nim zapłakał. Każdy z nas może stać się świętym na wzór apostoła Piotra. Trzeba nam tylko dzisiaj gorzko zapłakać nad swoim grzechem i ze szczerego serca wołać do Jezusa: miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty Najświętszy Sakramencie zostawiłeś na pamiątkę swej męki. Daj nam taką się obdarzać świętym ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owocu Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.